Przypominam, mamy taką wersję testową, którą właśnie już doposażyliśmy o kufer, który kosztuje około 1050. Macie również na stronie dodatkowy zbiorniczek paliwa, chyba 250 zł. Co bardzo ważne, zobaczcie, żeby osłonić wahacze, całą podłogę, bo jak widzieliście, trzeba czasami przejeżdżać przez różne przeszkody, żeby były zabezpieczone. Mamy zabezpieczenie wahacz jeden, wahacz drugi, tutaj mamy z przodu. Powiem Wam szczerze, widziałem AT5, która ma przejechane bardzo dużo, jeździ po Ukrainie, jeździ jako pierwszy. Pozdrawiam serdecznie szkoleniowca Dzikiego i on nie ma tutaj bumpera i lampa jest cała. Dodatkowo jest osłona właśnie tutaj podłogi, żeby to nie pękało. Możecie sobie zobaczyć, jak to już wygląda ładnie zabezpieczone. I z tyłu to mniej więcej wygląda tak. Mamy tutaj całe te mocowanie, więc tutaj nic złego już się nie stanie zawieszenia, a całe te zabezpieczenie aluminiowe podłogi kosztuje u nas 2000 zł i już też macie na naszej stronie husator.pl.